Skyrim! Gra, która od dobrej dekady dostarcza wiele ciekawych chwil dla różnych graczy na całym świecie. I teraz do niej wracam z pewnym pytaniem. Co trzeba zrobić, żeby zostać pełnoprawnym bardem w Skyrim? I właśnie tego się dowiemy. Na samym wstępie prosiłbym o zostawienie lajka. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to zachęcam cię do zasubskrybowania. I jeżeli podoba ci się taki content, to napisz o tym w komentarzu. Mam nadzieję, że cały filmik się spodoba. Zapraszam. I na samym początku musimy stworzyć tego barda. Orkowie są znani przecież ze swojej muzykalności, prawda? Aha, aha. Ty będziesz czadowy czad od dzisiaj po prostu. Nie mogę? To będziesz znany jako czad-czad. I na samym początku wybiorę sobie zestaw barda. Powinno to mi dać lutnię i zobaczymy, gdzie to nas da. Bo nie zaczynamy w standardowym miejscu w Skyrimie, tylko gdzieś w losowym miejscu może być to gdziekolwiek. Gdzie my jesteśmy? W grocie Pasi Brzucha. Pewnie głodny byłem. Ten oto czat-czat zawsze marzył, żeby zostać bardem. Dlatego musimy dostać się do samotni, aby ukończyć college barda. Nie wiem, jak to się nazywa do końca. Żeby zostać pełnoprawnym bardem. Umiemy grać na lutni najróżniejsze piosenki. Pięknie, prawda? Ale też, jak dobrze wiecie, każdy szanujący się bard powinien również mieć swój własny repertuar. Mam tutaj pierwszego słuchacza. Jesteś pierwszą osobą, która będzie to słyszeć. Piosenka jest jeszcze w trakcie tworzenia, to dopiero początek, ale oceń. Skyrim, Skyrim, Skyrim. I jeszcze jest niedopracowana. <laughs> Raczej wymaga wiele pracy, ale mam nadzieję, że ci się podobało. Dobrze, bardzo dobrze. Chcesz go usłyszeć jeszcze raz. Nie ma problemu. <clears throat> Skyrim, Skyrim. Cieszę się, że się podobało.
Nie uciekniesz mi!
A? Nie! Ja jestem tylko skromnym bardem! Zostaw mnie! O, nie, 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 nie. <laughs> No na drodze można spotkać wiele niebezpiecznych typów. Trzeba uważać.
Musimy dostać się do samotni.
O, ja też idę do samotni akurat.
Dlaczego w ogóle jedziemy na ślub w tak odległym zakątku cesarstwa?
Czym jedziecie na tej taczce? A macie prawo jazdy? Przepraszam bardzo, a może pan by chciał usłyszeć jakąś piosenkę na przykład? Nie? Żadnego napiwka? Nawet złotej monetki? Ha, latający łoś. Będę miał o czym śpiewać. Latający łoś, latający łoś. Już czuję, że tworzy się arcydzieło. Dotarłem do jakiejś pierwszej lokacji. Nie wiem, czy mnie tutaj wpuszczą i czy mają tu tawernę. Port Szara Przystań. Przepraszam, mają tu tawernę? Gbur. Nawet mi nie odpowie.
Co? Ale... A! Dobra, oni nie chcą... Oni się nie znają na dobrej muzyce! Oni się nie znają na dobrej muzyce! Witam was.
Jeśli masz trochę oleju w głowie, oddalisz się.
Przepraszam, mogę wam zagrać pioseneczkę.
Ej.
Same gbury na tej trasie. Nikt cię czaczadzie nie docenia, no. Ale jeszcze się zdziwią. Będę znany w całym Skyrim! Zobaczycie. Odkryłem jakąś ostoję Redoranów. Może tam będą chcieli posłuchać mojej muzyki. Halo? Czy ktoś tutaj docenia muzykę? Nie! No kolejni, którzy nie doceniają muzyki. Aaaa! O, ciężko być bardem w Skyrimie, strasznie. Tutaj też mi się wydaje, że chyba nikt nie będzie doceniać muzyki. Ale trzeba szukać ludzi. Gdzieś. Dobra, to są nie ludzie, nie ludzie. <laughs> No z deszczu pod rynnę. Tutaj są jakieś szkielety. Uspok się. Niespokojny draugr, uspokój się. Ja jestem bardem, a nie wojownikiem. Mogę ci zagrać piosenkę może na zgodę, co? Miałeś wybór. O, dwadzieścia siedem złota? Się opłacało. A co tutaj jest? I, i mam jeden wytrych. Zamek na poziomie mistrza. Mhm, to tyle. Muszę zejść ze szlaku i ominąć te góry, żeby dostać się do samotni. Chatka jakaś. Może tutaj docenią muzykę. Cześć. Nie, też nie? Co jest w tym Skyrimie? Wszyscy tacy są. On mnie tu zabije. U, nie, nie chcę czytać. Chcę uciec. Skąd, jak się stąd wychodzi? Gdzie jest wyjście? Tu jest wyjście. Uciekaj. O, nie, wyszedł za mną. A! Mm, dobra, w końcu chyba udało mi się uciec. Nikt tu w Skyrimie nie docenia prawdziwej muzyki.
Niech ogarnie cię miłosierdzie Stendarra, albowiem straż miłosierdzia nie zna.
Strażnik. Ha? Co, co to miało znaczyć? Umilę ci trochę twoje stróżowanie. Jam jest czat czat. Zero reakcji? O, czy to jest miasto jakieś? Nie! Co tu się dzieje? Znowu coś? Nie wchodzę tam. Nie, ja już się na... Co? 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 Nie! Bandity!
Tylko tyle potrafię.
Tak. Nie, no więcej potrafię. Ładnie gram na instrumentach, ale no już nie usłyszysz raczej. A tutaj co się dzieje? Kapliczka Kynaret? Użyj? Wyleczono wszystkie choroby, dodano błogosławieństwo Kynaret. Okej. O, złoto, to dla mnie? W końcu wróciłem na drogę jakąś.
Ty tam, wędrowcze!
Co?
Tutaj!
Dobra, trzeba ufać ludziom czasami, no. Um, tak? Co? No, no nie, to, to nie, no! Naprawdę, naprawdę? Każdy chce mnie tu zabić? Wampiry! Jak już żałuję! Będę bardem łowcą wampirów. O! A mogłem wam po prostu zagrać piosenkę. Jest w końcu jakaś wioska. Mortal odkryto. A to akurat znam typa.
Kiedyś poszukiwanie przygód było moim zamiłowaniem. Szkoda, że strzała w kolano zniszczyła moje marzenie o awanturniczym życiu.
<laughs> Mhm. Tak jest, w końcu dotarłem do tawerny. Chodź tu, podejdź bliżej. Dobra, ja podejdę do ciebie. Ale chciałbym tutaj wystąpić. Ej, ej, ja tu będę grać, rozumiesz? No, przesuń się, to jest moje miejsce. Skyrim, Skyrim. W końcu gram dla publiczności. W tawernie. Tu się zaczyna moja prawdziwa historia. Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. To chciałbym swoją zapłatę w takim razie.
Nie mamy wiele. Talion zajmował się prawego pokoju.
Ile dostałem? piętnaście? Tak jest! Pierwsze pieniądze z muzyki! Jeszcze darmowy pokój!
Daj znać, jeśli będziesz jeszcze czegoś potrzebować.
Okej, ale ja chyba mam dość tego dnia. Dzięki za wszystko. Czas na mnie. Muszę wyruszyć dalej w podróż. Mogę tobie coś sprzedać?
Potrzebujesz czegoś?
Potrzebuję coś sprzedać.
Tak.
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 Czego ci potrzeba?
Sprzedać rzeczy.
Tak.
Tak. Dobra, <laughs> z nią się nie dogadam. Czyli tutaj nie ma tawerny. A szkoda. W porcie brak tawerny? Ale ładnie. Co tam jest na górze? Miasto jakieś. Może tam będzie tawerna.
Jest tu Akademia Bardów i główne biuro Kompanii Wschodniocesarskiej.
Tutaj właśnie musiałem się dostać. W końcu po tylu ciężkich próbach udało mi się tu dotrzeć, rozumiesz to?
Jeżeli przybywasz do...
Akademia Bardów, nadchodzę!
Nie mogą skrzywdzić wujka Rogwira. Powiedz im, że on tego nie zrobił.
On tego nie zrobił!
Na stanowiska.
Dobra, ja stąd idę, żeby nie było na mnie. O! Mrugający ślizgacz, tu jest tawerna. O, więcej ludzi! Tak jest! Słuchaj, jestem bardem. Chciałbym tu wystąpić. Wypad.
Odzyskamy krwią naszą.
Wypad. Ja będę tu grać. A, słuchają mnie! O! Nawet oklaski jakieś dostałem! Niesamowite!
<laughs> To wszystko się opłaciło. dwadzieścia sześć złota.
Wystarczy poprosić.
Aha. I darmowy pokój.
Nie ma to jak dobra pieśń, by ukoić duszę w tych trudnych czasach.
Co nie? Dzięki za miłe słowa. Czas położyć się spać. Jutro idziemy do akademii. Masz jeszcze jakieś ciekawe instrumenty? Księga czarów, przywoływanie chowańca. O, to się może przydać. Zagram ci teraz pioseneczkę specjalnie dla ciebie. Jam jest czadowy Bard. Czad, czad. Czadowy Bard. Czad, czad. Czadowy Bard. Jej, spodobało się. Kogo mogę przyzwać? Uuu. Wilczka! Chowaniec czat, czat. Ale piękny. To teraz tylko znaleźć College Barda.
Pomożesz mi. Pomagasz ludziom, prawda? Tym się zajmujesz.
Nie. Ja gram muzykę.
Witaj w Akademii Bardów. Jestem tu rektorem.
Oho!
W czym mogę pomóc?
Mam zamiar zapisać się na akademię!
Miło spotkać przyszłego barda.
Aha.
Elisif zabroniła przeprowadzać spalenie króla Olafa. Musimy ją nakłonić do zmiany zdania. Niestety strofa zaginęła dawno temu.
I co, mam ją znaleźć?
Tak.
A co mogę od ciebie kupić? <gasps> Ile piosenek! Flet! Norski róg bojowy, cesarski róg bojowy, chicken dance! Piosenki Skyrima. O, i już nie mam prawie pieniędzy. A to najpierw zobaczmy trąbkę. A ten drugi? Też tylko mogę dmuchnąć. A na flecie mogę grać? Ho, ho! No ale teraz muszę gdzieś jakąś strofę odnaleźć, zanim mnie przyjmą do tej Akademii Bardów. To jeszcze zagram koncercik i prześpię się przed podróżą. Dzisiaj wam zagram nową piosenkę, której się nauczyłem. Czadowy Bard, czadowy Bard, czadowy Bard, jestem czadowy Bard. I? O, wszystkim się prawie spodobało, tylko jeden nie klaszcze. dwadzieścia sześć.
Zaprowadzę cię do twojego pokoju.
Hmm.
Tędy.
Kurde, ktoś gruźlicę ma. Uff. I czas wyruszyć. Coś mi mówi, że to nie będzie przyjemne. Czat, czat też jest niespokojny. Dobra, muszę znaleźć tą strofę. O, a tu jakiś bard duch jest. Może mnie zrozumie. Siemano. O, tam mam iść. Szpon rubinowego smoka. O. O, wstali, wstali. Łuk może nie być najlepszą opcją na teraz. Ho, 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 ho. Jaki zły. <laughs> Dobrze, czat, czat. Pięknie. No to idę dalej. O, widziałem ducha. Wow, co, co, stop, stop.
Czat, czat! Do walki! Czat, czat! Czat, czat już? A, poczekaj. Ja się szybko tylko uleczę. A! Uuu, z pół obrotu. Nie masz co zadzierać z Bardem. Już będę wprawiony w boju po tym wszystkim. Czat, czat, musimy przejść. Ha? Ha? Yep. Au. Czat, czat. Nie zdążyłem. Wyczuwasz coś, czat, czat? Nie? Dobra, zaufam twojemu węchowi. Widzę ducha. Poszedł tam. Zwój kręgu ochronnego. Wkraczający do kręgu nieumarli na maks ósmym poziomie zaczną uciekać. A, mogę tego raz po prostu użyć? To może później. O, tu się nie dostanę, nie mam wytrychów. Ha? Czemu tak? O! Gdzie jest mój czat, czat? Wow, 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 jeszcze jeden? O, boją się wejść na środek. Jednak nie. <laughs> Już myślałem, że nie będą wchodzić na środek. Jeszcze jeden? Z dwóch stron teraz mnie lecą. Dobrze, że jednego się pozbyłem, ale zaraz mikstury leczenia mi się skończą. Więcej! Wow, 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 wow. O nie, o nie, o nie, tu nie ma wyjścia. Muszę się uleczyć. Wy przepuśćcie mnie! Muszę użyć tego zwoju! Uciekajcie ode mnie! O, o, o. Bardzo dobrze. Stójcie tam. Jakiegoś wadliwego tego przywołańca mi sprzedała. Znika, umiera. Zły czat-czat. O, muszę się chwilę uspokoić. Słuchaj, to ja tak nie mogę tego po prostu zabrać, nie dając nic w zamian. Też jesteś bardem z tego, co rozumiem. Docenisz prawdziwą sztukę. To jest moja oryginalna piosenka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Dzięki niej w końcu będziesz mógł spocząć w pokoju. <clears throat> Skyrim, Skyrim. Wygląda na zadowolonego. A co ty tutaj ten? Ten tegujesz, co? Aż tak ci się spodobała piosenka? <laughs> A? Skyrim, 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 Skyrim. Nie chciałbym z nimi wszystkimi walczyć.
Wstań, Olafie!
Wstał jeden, wstał drugi, a jeszcze jeden za mną. Prra! Dawaj ich, duchu, ja ci pomogę. Skyrim, Skyrim. Bierz ich na siebie. Tobie nic nie zrobią. Ty nie masz fizycznej postaci. Ła, ale ja już tak. Nie na to się pisałem, zostając bardem.
Olafie!
Olafie!
Zdychaj, bezczelny bardzie nasienie!
Nie mów tak!
Czemu mnie atakujesz? Jego powinieneś, jego, po... jego powinieneś! Oj, on troszkę, troszkę jest bardziej odporny. Chwilę to może zająć. Skyrim! Dobrze! Daliśmy radę. Poznajesz słowo mocy, tornado, trąba powietrzna. Ale udało mi się zdobyć to, co miałem. Czy teraz już będę mógł zostać pełnoprawnym bardem? Zanim wybiorę się do akademii, muszę odpocząć. No i zagrać koncercik.
Bohater, bohater nasz, serce ma wojownika.
No, moja jest e, dużo lepsza. Tutaj jakieś e, pojedyncze klaski tylko. dwadzieścia siedem.
Zaprowadzę cię do twojego pokoju. Tędy.
Do góry. No mam to, co chciałeś.
Udało ci się ją odnaleźć.
Aha.
O nie. Nie, tak nie może być.
O co ci chodzi?
Kopia jest niepełna.
I nie możemy trochę pozmyślać i po prostu dorobić resztę?
Dorobić resztę? To trochę niestosowne.
No weź przestań.
Chyba mam nadzieję, że dworowi przypadnie do gustu ta strofa. Myślę, że odtworzyliśmy ją wprost świetnie.
No kurde, z takim geniuszem jak ja nie może się nie udać. Pokonasz ich, przekonasz ich, dasz radę.
Mam nadzieję, że dworowi przy...
Kontynuuj, proszę.
Dobra, to tak jak ćwiczyliśmy.
O śmiercionośny demonie i smokobójczy królu.
Królu!
Pochwycenie Numinexa szachrajstwem wieku.
Wieków!
Olaf zdobył władzę obietnicą i groźbą.
Obietnicę i groźbą! O, czekaj, czekaj, czekaj. Bo, bo, czekaj, czekaj, poczekaj, poczekaj chwilę.
Od Falkret do zimowej twierdzy wszyscy na kolana padali.
Poczekaj, poczekaj chwilę, poczekaj. Jestem gotowy.
Lecz samotnia się ostała, najtrwalsi obrońcy Skyrim.
Skyrim!
I to historii Olafa koniec. W samotni co rok ten kłamca i bandyta płonie.
Samotni co rok ten kłamca i bandyta płonie!
Ci się dopiąć swego.
A, tam, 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 tam.
Ten festiwal naprawdę chwali samotni i piętno biznes.
To wszystko dzięki mnie! Widzisz, widzisz? To wszystko dzięki mnie.
Po raz kolejny dziękuję.
E, czy to znaczy, że teraz jestem bardem?
Wkrótce, wszystko po kolei. Przyjmiemy cię podczas uroczystości.
O, idzie, idzie. Trzeba odpowiedni nastrój. Czad, czad. On się nie umie zachować.
Witaj, ludu samotni! Akademia Bardów ma zaszczyt przedstawić wam uroczystość spalenia króla Olafa. Festiwal nie mógłby się odbyć bez pomocy i oddania naszego nowego gościa.
Czyli mnie! Czad, czada! Czadowego czada! Dzięki, dzięki!
Momentem podpalenia kukły przyjmujemy tę osobę w szeregi pełnoprawnych członków Akademii Bardów.
<gasps>
Przywitajcie, proszę!
O! Pam, pam, pa, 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 pam, pa, pam. Skyrim! Spodziewajcie się wiele nowych utworów ode mnie. Ja pokażę wam, co znaczy muzyka. Więc jestem bardem?
Tak, gratulacje. Przyznano ci pełne członkostwo w Akademii Bardów.
Woohoo!
Co w tym takiego dobrego? Stary! Nie znasz się na muzyce po prostu. Ta, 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 ta. Skyrim, Skyrim, najlepszy jest. Skyrim, Skyrim is the best. Skyrim, Skyrim, czadowy czad. Skyrim, Skyrim, pozna ten świat. Nie!